Punisher to postać należąca do uniwersum Marvela, stworzona przez pisarza Gerry Conwaya, która pojawiła się po raz pierwszy w 1974 roku w komiksie o Spider-Manie. Doczekała się własnej serii w 1987 roku i była ona wydawana do 1995. W roku 2000 seria trafiła w ręce scenarzysty Gartha Ennisa, który w ciągu następnych 3 lat stworzył 17 opowieści o nim. Punisher to bohater nietypowy dla świata Marvela. Nie jest superbohaterem, nie posiada żadnych magicznych umiejętności. Jest samotnym mścicielem, byłym Marines, który po śmierci swej żony i dzieci wypowiedział wojnę całemu światu przestępczemu Nowego Jorku. Pod wieloma względami przypomina Batmana, tyle że nie posiada jego pieniędzy i gadżetów i musi je zastąpić brawurą i dużą ilością broni maszynowej. Jego kulturowe korzenie tkwią w amerykańskiej traumie po wojnie w Wietnamie i w narastającym przekonaniu o bezsilności prawa. W klasycznych filmach lat 70., takich jak Rambo czy Życzenie Śmierci. Jego postać nie ma w sobie nic z dziecięcego idealizmu typowego dla większości bohaterów Marvela i widzieliśmy go już w Daredevilu Franka Millera, gdzie wszedł w ideologiczny konflikt z postacią tytułową. W 1995 roku Ennis zrobił wspólnie z rysownikiem Dougiem Braithwaite'em żartobliwy odcinek pod tytułem Punisher Kills the Marvel Universe, w którym Punisher zostaje zatrudniony do tego, by zabić bohaterów Marvela na czele ze Spider-Manem i Daredevilem jako zemstę za śmierć swojej rodziny. Można ten komiks uznać za swoisty wstęp do chłopaków i jawny wyraz niechęci pisarza do całej amerykańskiej superbohaterszczyzny. W roku 2000 już wspólnie ze Steve'em Dillonem Ennis tworzy 12 odcinków tomu trzeciego serii pod polskim tytułem Witaj ponownie Frank. W opowieści tej, początkowo nieco chaotycznej, Punisher staje do walki z demoniczną przywódczynią nowojorskiej mafii, panią Gnucci, która wysyła przeciw niemu całą armię, a gdy to okazuje się za mało, sprowadza niezniszczalnego rosyjskiego zabójcę, nazywanego po prostu Rosjaninem. I to już naszego bohatera zdecydowanie wyprowadza z równowagi. Punisher w wykonaniu Gartha Ennisa to taki kaznodzieja, ale bez teologicznych pretensji, bez niekończących się dialogów, które mają nas skłonić do polubienia pojawiających się tu postaci. To, co pozostaje, to niezwykłe połączenie humoru i makabry, czyli coś, w czym Ennis nie ma sobie równych.
Jego Punisher jest pozbawioną moralnego zahamowania maszyną do walki, która nie dba o nic poza tym, by wykonać kolejne zadanie, polegające na zmasakrowaniu tabunu kryminalistów. Wrogie kule zasadniczo go omijają, a gdy już w niego trafią, to ma to jedynie na celu wyrównanie nieco szans, jakie mają stający do walki z nim przestępcy. Posiada on, podobnie jak Batman, niewyczerpane zdolności do regeneracji, a ostateczny wynik każdej konfrontacji jest z góry ustalony. Wszystkie kule, które w niego wystrzelą i ciosy, które na niego spadną, jedynie doprowadzą go do jeszcze większej wściekłości. Przeciwko sobie ma złoczyńców, którzy podobnie jak on sam, nakreśleni są w sposób czysto komiksowy. Pani Gnucci przypomina Marie Langel z Kaznodziei, z tym, że tamta przykuta była do wózka inwalidzkiego, a ta traci ręce i nogi po przypadkowym starciu z niedźwiedziem. Incydent ten nie zmienia jednak ani trochę jej wrednego charakteru. Po przebudzeniu się z narkozy, zdenerwowana głupią uwagą jednego ze swych kuzynów, każe drugiemu zastrzelić tego pierwszego, a gdy ten odmawia wykonania rozkazu, podąża przez kolejnych, aż znajdzie takiego, który zastrzeli wszystkich poprzednich. Scena ta uzmysławia nam, jeżeli wcześniej mieliśmy co do tego wątpliwości, że to, co obserwujemy, nie ma ambicji ukazania autentycznego świata i autentycznych ludzi. Jest rodzajem zabawy w jatkę, w której prawa fizyki są wielokrotnie naginane dla naszej rozrywki. Witaj ponownie, Frank jest jednym ze szczytowych osiągnięć Ennisa. Decyduje o tym nie tylko emocjonująca, bardzo chwilami przerysowana fabuła, także to, że autor stwarza tu bardzo interesującą galerię innych postaci. Prócz Punishera równoprawnym bohaterem jest policjant o nazwisku Soup, który jest najbardziej nieudolnym i pechowym funkcjonariuszem prawa w mieście i który został wyznaczony dla żartu, by schwytać naszego nieuchwytnego mściciela. Jest więc Soup pewnego rodzaju wariacją na temat komisarza Gordona, cichego bohatera stojącego za legendą Batmana. Z tym zastrzeżeniem, że jest on prawie całkowicie bezużyteczny. Mamy trójkę domorosłych vigilanti, którzy biorą na siebie zaprowadzenie porządku w mieście, od których jednak sam Punisher odżegnuje się w typowy dla siebie sposób, to znaczy przy pomocy karabinu maszynowego. Jest wreszcie grupka sarkastycznie naszkicowanych zwykłych ludzi, którzy przypadkowo mieszkają w tym samym bloku co Punisher i próbują mu pomóc w starciu ze złoczyńcami. Jest wśród nich monstrualnych rozmiarów amator pizzy, którego z powodzeniem użyć można do zmiażdżenia kogoś. Jest przedstawiciel młodego pokolenia z kolczykami w twarzy. Jest wreszcie zahukana dziewczyna bojąca się wyjść z domu, zakochana w głównym bohaterze. Składający się z aż 37 odcinków, tom czwarty, wydany w latach 2001-2004, niestety nie osiąga poziomu tej pierwszej opowieści. Symptomatyczne jest, że najlepszym momentem jest odcinek pod tytułem Of Mice and Men, w którym Ennis wraca do postaci i sytuacji stworzonych w tomie trzecim, kiedy Punisher, uciekając z jakiejś nieudanej akcji, trafia, chociaż trudno uwierzyć w tego typu zbieg okoliczności, w końcu Ameryka jest krajem dość rozległym, do małej farmy, w której mieszka zakochana w nim była sąsiadka John.
Nasz bohater jest w kiepskim stanie, podziurawiony kulami, podczas gdy farmę szturmuje armia rosyjskich gangsterów. Oczywiście tak jak wcześniej rany, które odnosi Punisher i fakt, że może się posługiwać wyłącznie jedną ręką, czynią walkę nieco ciekawszą, aczkolwiek naiwnością byłoby sądzić, że jego wrogowie mimo wszystko mają tu jakąkolwiek z nim szansę. Brutalność tej opowieści jest skutecznie łagodzona przez delikatnie zarysowany wątek uczuciowy. Delikatnie, bo jakikolwiek związek uczuciowy czy seksualny Punishera z jakąkolwiek kobietą jest tu z założenia niemożliwy. Tej subtelności brakuje w wielu innych pojawiających się tu historiach. Kolejne postacie nie są już tak udane i sprawiają często wrażenie wyciętych z tektury. Z tego powodu w pięcioodcinkowej Army of One Ennis zmuszony jest wskrzesić niezniszczalnego Rosjanina, który z przyszytą głową przypomina uniwersalnego żołnierza przyszłości, a w zrealizowanym po przerwie w 2009 roku rozbudowanym War Zone wskrzesza też panią Gnucci, a w zasadzie kilka jej wersji. W Do Not Fall in New York City mamy krótką próbkę nieco poważniejszej twórczości i komentarza społecznego w spotkaniu Punishera z jakimś facetem, który załamał się psychicznie i zabił własną rodzinę. Business as Usual to dość naciągana opowieść o tym, jak główny bohater uwalnia porwanego bossa mafii, by wykonać skomplikowany plan zadania tej mafii jeszcze dotkliwszego ciosu. W The Exclusive jest szantażowany przez cynicznego dziennikarza, który ubzdurał sobie, że zrobi z nim wywiad, a wiadomo, że zadzieranie w ten sposób z Punisherem nigdy nie kończy się dobrze. Vertical Challenge to z kolei historia na granicy absurdu, w której Punisher staje do walki z Wolverinem, by odkryć, że władzę w mieście przejął gang karłów, marzących o tym, by zemścić się za wszystkie doznane upokorzenia. A w Downtown bohater trafia na moment do Irlandii. Trzyodcinkowy Brotherhood jest próbą połączenia świata Punishera z całkiem poważną opowieścią o parze borykających się z problemami gliniarzy. Jeden jest zadłużony u mafii, a drugi bije swoją żonę. Trochę w stylu realistycznych dramatów policyjnych Eda Brubakera i z nie do końca oczywistymi wnioskami moralnymi. W Squid oglądamy natomiast wyrzuty sumienia dziwnego przestępcy odpowiedzialnego za śmierć kolegów, który pragnie tylko odnaleźć rzadki okaz gigantycznej kałamarnicy. Solidny poziom reprezentuje trzyodcinkowy Hidden, który jest opowieścią grozy o chłopaku, który umiera przygnieciony przez zwłoki swojej monstrualnie otyłej matki, by z czasem stworzyć w kanałach metra olbrzymią kolekcję martwych ludzkich ciał. W odcinku 27 pojawia się znana z Daredevila Elektra. Najsłabsze w zestawieniu wydały mi się późniejsze, rozbudowane opowieści Street of Laredo, w której Punisher opuszcza Nowy Jork i udaje się na amerykańskie pustkowia, oraz Confederacy of Dunces, w której ponownie staje przeciwko marvelowskim bohaterom Spider-Manowi, Daredevilowi, Wolverinowi, a nawet Hulkowi.
Opowieści są rozdzielone krótką historyjką z przeszłości policjanta Supa pod tytułem Sup. Kontakt z tymi odcinkami utrudniała mi strona wizualna z rysunkami Kama Kennedy i Johna McCrea, które zwyczajnie nie pasowały mi do poetyki tego komiksu. Punisher w wykonaniu Ennisa to bowiem zdecydowanie dzieło Steve'a Dillona, który błyszczy tu jak nigdy w rysunkach, w których głowy są odstrzeliwane, kończyny fruwają w powietrzu, mózgi lądują na ścianie, a pięści miażdżą twarze na miazgę. Dillon nie musi tu dbać o zachowanie jakichkolwiek pozorów wiarygodności, może tworzyć wizje przerysowane na granicy kiczu. Bo większość tego, na co patrzymy, nie jest na serio. Przemoc jest wyjątkowo komiksowa, a mięśnie Rosjanina nieludzko wyolbrzymione. Dillonowi można zarzucić, że jego twarze chwilami są zbyt podobne do siebie. Z tego powodu postacie drugoplanowe zaczynają sprawiać wrażenie coraz bardziej anonimowe i są nie do odróżnienia od poprzednich. Ale ilekroć Dillona zastępują inni rysownicy, radzą sobie gorzej od niego. W The Exclusive i Vertical Challenge za rysunki odpowiada drugi etatowy artysta Ennisa Darick Robertson i tworzy je w zupełnie innym stylu. Obrazki są ciemne, przeładowane, w odróżnieniu do zazwyczaj uproszczonych i rozgrywających się w pełnym słońcu scen rysowanych przez Dillona. Robertson jest rysownikiem niepozbawionym talentu, aczkolwiek wolę tu Dillona, przede wszystkim z powodu tego, jak rysuje samą postać tytułową i w jaki sposób przedstawia liczne sceny przemocy. U Robertsona krwi prawie nie widać, okrucieństwo jest przerażające, podczas gdy u Dillona nieodparcie zabawne. W podobnym stylu co Robertson wykonał ilustrację do Hidden i Elektry Tom Mandrake. Znów przenosimy się w sfery poważniejsze i z pogranicza horroru, z tym, że wyjątkowo nie podobał mi się sposób, w jakim artysta rysuje tu Punishera. Trochę szkoda, że wszystkie opowieści o Punisherze nie utrzymane są w podobnym stylu i nie reprezentują podobnego poziomu co pierwsze, to z tomu trzeciego. Wydaje się jednak, że Ennis miał tu zaledwie jedną dobrą historię do opowiedzenia. Później eksperymentował z różnymi podejściami do tematu, ale początkowego sukcesu nie zdołał powtórzyć. Jego Punisher najlepiej działał jako niezobowiązujący żart, wręcz parodia kina akcji lat 80. W kolejnych latach Ennis wciąż próbował z niego zrobić postać poważnej opowieści, czego efektem była cała seria wydana jako Punisher Max, przeznaczona dla bardziej dorosłych czytelników. Przyjrzymy się jej bliżej w jednym z kolejnych filmów.